Tak, dziewiąty otwieramy. Kolejny piękny kolor. Taki melanżyk. Melanżyk. Śliczny. I dziewiąteczka od Misani. O, jaki ładny, też podobny. Spójrzcie, jaki podobny kolorek. Bardzo ładny. Bardzo ładny. Także ta kolekcja się przedstawia teraz. Ślicznie. No tak, witajcie już z Sopotu. W związku z tym, że dzisiaj byłam cały dzień praktycznie w podróży, a potem jak przyjechałam już na miejsce, to okazało się, że mój syn, starszy syn z synową byli tutaj na miejscu, więc chciałam z nimi spędzić również trochę czasu, bo nie widujemy się za często. I dlatego już zrobiło się ciemno. Byłam wprawdzie nad morzem, ale oczywiście tak zwany <laughs> mindfulness nocny zobaczycie na końcu filmu. Także możecie sobie chwileczkę, minutkę pomedytować, posłuchać bardzo dzisiaj wzburzonego morza naszego bałtyckiego, ponieważ naprawdę wiało. Pierwszy raz chyba tak, tak wiało, jak ja tutaj bywam. No dosyć często bywam, ale, ale wiało naprawdę mocno, aż mi nawiało przez czapkę. Więc tutaj czapka się kłania, taka porządna, trójwarstwowa na uszy. No ale dobrze, w związku z tym, że dzisiaj byłam praktycznie cały dzień w podróży, to pomyślałam sobie, że najwyższy czas, żeby odpowiedzieć na Wasze pytania, które zamieszczacie w komentarzach. Jest mi niezmiernie miło, że jesteście aktywni i ja bardzo, no zresztą wiele razy powtarzam i będę powtarzać ciągle i często, że jestem bardzo wdzięczna za każdy komentarz i każdą aktywność na tym kanale, ponieważ no wiadomo, że jak jest aktywność, to znaczy, że się podoba. Znaczy tej wersji się trzymam, <laughs> że się podoba, może być aktywność, że się nie podoba, wiadomo, ale nie.
Zostawmy to. Wiadomo, że Wam się podoba. Ci, którzy mi dają komentarze takie pozytywne i wysyłacie tą energię do mnie, to wiadomo, że Wam się podoba to, co ja mówię, czy w jaki sposób mówię. Więc tak, zacznę może od końca i yy, tak, zafarbowałam włosy, jak widzicie, i znowu mam dylemat, ponieważ tak, jak już mam te włosy takie siwe, to naprawdę, wierzcie mi, bardzo jest mi trudno się zmobilizować, żeby pójść do łazienki i poświęcić te pół godziny, żeby te włosy pomalować na nowo. Ale jak już mówię tak, koniec, nie farbuję, to ostatni raz. No i widzicie, ile jest warte moje <laughs> słowo odnośnie farbowania. Jak pójdę i to zrobię, jak się zmobilizuję, no to potem sobie myślę tak, ale ja byłam durna, mogłam to zrobić już wcześniej, to naprawdę nie jest tak dużo pracy. No i nie wiem, dlaczego ja mam takie, taki opór, czuję po prostu pod, przy, przy, przy tym farbowaniu, znaczy przed, przed nałożeniem farby. No ale zafarbowałam i zupełnie inaczej się czuję, więc no tak. <laughs> Zafarbowałam włosy, bardzo się cieszę i fajnie, że to zauważyliście, że doceniliście uwagą. Kolejny komentarz. Czy zbieram sierść biełki, to znaczy, żebym zbierała sierść biełki. Otóż odkąd mam biełkę, czyli od kwietnia, nie, nie tego roku, tylko zeszłego roku, to po prostu ja zbieram każdy kłaczek. Tej sierści już mam około czterysta gram i oczywiście zamierzam z tego coś zrobić. To znaczy, najpierw chcę dużo zebrać, bo no wiadomo, że trzeba tą sierść wyprać, chociaż ona nie jest taka brudna, jak się wydaje, i będę ją przędła najpierw, a potem ją ewentualnie wypiorę, znaczy na pewno ją wypiorę. Ja sama przędę, więc będę jakby tak uskuteczniać produkcję od chwili zbioru do gotowego wyrobu. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Ale tak, ja tą sierść, którą zbierałam przez no, ten pierwszy okres, to gdzie ona z nami zamieszkała, to była sierść jeszcze szczenięca, bo myśmy ją, wie, wie, myśmy ją zabrali, wzięli do siebie, jak ona dokładnie skończyła rok, tydzień, tydzień albo trzy dni, nie, trzy dni przed, przed jej urodzinami pierwszymi.
Więc, y, ona miała futro szczenięce jeszcze. Oczywiście to futerko było fajne z podszerstkiem, ale to było futro szczenięce i ona dopiero zaczęła się lenić koło czerwca. I to futro faktycznie z-, zrzuciła, ale to futerko jest jednak zupełnie inne niż teraz. Ona od czerwca zaczęła nabierać, jak zrzuciła to futro, a samojedy w ogóle zupełnie inaczej linieją niż inne, inne rasy. One po prostu takimi plackami, y, w-, całe kłęby takie, aż z tym podszerstkiem, całe takie, tak, taki puch z nich wychodzi, z tym włosem. I ja to wszystko zbierałam. Wszystko. Nawet pani, jak, jak kiedyś zawieźliśmy ją do fryzjera, to pani też mi, ym, część tego futra odzyskała i po prostu dostałam w reklamówce. No nie było tego dużo, no ale wiadomo, no jak się samemu czesze, to jest więcej tego, tego futra, bo samojed, ym, no opowiem Wam trochę. Jak się samojeda zmoczy, to potem trzeba go bardzo dokładnie wysuszyć. Są takie specjalne suszarki do tego przeznaczone. Taką domową suszarką, nawet z dużą mocą, taką fryzjerską, nawet profesjonalną, nie wysuszy się samojeda. Po prostu on ma tak dużo puchu, że trzeba mieć taką specjalną suszarkę. I jak się ją suszy, y, jak się suszy psa, to ten puch, jak się pies leni, to ten puch podczas tego, mm, tego strumienia powietrza, on po prostu wychodzi z tej skóry. To psa nie boli, absolutnie. Ym, samojedy to lubią. Białka nie jest wystraszona, jak się nią tam, ją tak suszy, bo ja ją przyzwy-, przyzwyczajałam suszarką taką zwykłą i, i tak dalej. Ym, no nie przepada za tym, wiadomo, ale lubi się, pod prysznic wchodzi, także, także spokojnie. I, ym, no i teraz dopiero ona nabrała tego futra takiego zimowego, ma ogrom tego futra naprawdę, chociaż ona jest malutka jak na, y, samojeda, w ogóle na suczkę, to ona jest mała, bo ona waży tylko siedemnaście kilo, ona powinna tak ważyć do dwudziestu dwóch i powinna być dużo większa, więc ona jest drobna. No więc wiadomo, że gabaryty ma mniejsze, no to i te, tej skóry ma mniej, no i tego futra ma mniej. <laughs> Ale ja każdy kłaczek zbieram, naprawdę. Mam taki duży słoik z Ikei, wiecie, taki, są takie wazony szklane z takim dużym otworem. Jedne są takie malutkie, tak, te, tak gdzieś, ja nie wiem, one mają z dwadzieścia centymetrów, a drugie są takie dosyć, dosyć takie wysokie. No i ja do tego <laughs> wazonu za kanapą mam ten wazon i jak ją tam gdzieś poczeszę, czy ona zgubi, gdzieś się wydrapie się i jest na podłodze, to ja to skrzętnie zbieram i po prostu do tego wazonu ładuję. Mąż też ma przykazane, że ma absolutnie żadnego kudełka nie wyrzucać, tylko ma do tego wazonu zbierać. No więc zbieramy, tak zbieramy. I jak już będzie tak, no nie wiem, no zobaczę, teraz po tym zimowym futrze, jak ona się będzie leniła, tak gdzieś koło, myślę, że też koło marca, ym, maja, Jak będziesz zrzucała to futro, a właśnie a propos zrzucania, jak samojedy zrzucają futro, to właśnie takimi plackami. I <laughs> była taka historia w maju zeszłego roku, że ona tak zrzucała to futro i tak miała gdzieniegdzie po prostu takie jakby, no wyleniałe, ale wyglądało to paskudnie, naprawdę, okropnie, okropnie. Wyglądał, ten pies wyglądał, jakby był chory, jakby miał jakąś chorobę skóry. No i zdarzyła się taka sytuacja, że młodszy syn, który ma, jak wiecie, Bunię, um, Border Collie, Bryzę, Bryza ma na imię, ale mówimy na nią Bunia, przyjechał i mówi tak: mamo, ty musisz iść do weta, bo ona jest na pewno chora. <laughs> Ja mówię, dziecko, to jest po prostu taki typ psa. I ona tak, tak linieje, bo każdy pies linieje, ale Bryza zrzuca futro po prostu, jak u nas jest to, te, te włosy są wszędzie, a u samojeda nie, to jest kilka dni i tak samo husky i malamuty też tak y, zrzucają sierść po prostu w kilka dni. Ale wygląda to paskudnie, bo tak jak, to, to wygląda jak łysienie plackowate, o, coś takiego. Czyli takie całe, całe powierzchnie są, no prawie do skóry <laughs> gołe. No więc to tak, tyle o biełce i o futrze. Owszem, zbieram futerko i chcę kiedyś z niej, z niej czy z tego, z tego futerka coś zrobić. Kolejne, kolejna, kolejne kalend-, aha, kolejna rzecz to kalendarze. Te odliczacze, bardzo mi się podobają te odliczacze i um, tak, ja mam taki odliczacz, ale jak wiecie, wspominałam Wam, y, część rzeczy mam w magazynie i ten odliczacz taki, mam po prostu takie kostki, gdzie się odlicza te dni do świąt od dwudziestego, od dwudziestego piątego do, do, do pierwszego dnia do świąt, czy tam do zero zero, nawet nie pamiętam już, no bo tak jak mówię, no jest to gdzieś tam w magazynie. Mam takie kostki i taką gwiazdkę. Ale widziałam w internecie przepiękne odliczacze, naprawdę różne i gwiazdy, i, no i dziadki do orzechów widziałam. Moja synowa starsza ma takiego dziadka do orzechów, on jest duży, on ma prawie pięćdziesiąt centymetrów. I to jest oczywiście wyrób prawdopodobnie chiński, z jakiejś masy. I ja pomyślałam, że ja sobie takiego dziadka do orzechów zrobię z gliny na przyszły rok. Także trzymajcie kciuki, bardzo mi się ten dziadek do orzechów podoba, naprawdę jest fantastyczna ta figura. No i będę próbowała swoich sił w glinie i takie postanowienie mam, że właśnie sobie zrobię takiego dziadka do orzechów. No będzie to, będzie to wyzwanie dla mnie, bo ja owszem maluję, maluję obrazy, I jeszcze o obrazach właśnie Wam opowiem. Yy, maluję obrazy, ale wszystko to jest raczej, nawet jeżeli to jest przestrzenne, no to jest raczej yy, no dwa D, jak to się <laughs> mówi, nie trzy D. Ja nie rzeźbię, nigdy nie rzeźbiłam, nie miałam rzeźbiarstwa w szkole. Natomiast tutaj no to jest jednak przestrzenne i no oczywiście jakieś tam figurki, aniołki, to wiadomo, że, że coś tam robiłam, ale to było raczej takie, wiecie, no bardziej, no jak wyjdzie, tak wyjdzie. No tutaj też, no jak wyjdzie, tak wyjdzie, ale pomyślałam sobie, że muszę spróbować, muszę spróbować i taką figurę takiego, takiego dziadka do orzechów zrobić, zwłaszcza że mam taki piec, że mi zmieści się taka pięćdziesięciocentymetrowa wysoka figurka. E, tak, e, ktoś pytał o obrazy, to znaczy był tam jakiś komentarz od e, jednej z Was, że to nie moje obrazy, że nie w moim stylu. Otóż wszystkie obrazy, które widzicie na moich filmach, są y, namalowane przeze mnie. Oczywiście ja bardzo lubię malować dzieci, takie jak tutaj, o na przykład to tak przywiozłam sobie z domu, z Pszczyny, żeby nie być tak, no wiecie, no tak, tak surowo, <laughs> żeby nie było. Ja nie lubię, jak jest tak surowo w mieszkaniu. A że mieszkam nad morzem, no to, no to wiadomo, że musi być coś z morskiego tematu. No i tak, i te wszystkie obrazy, które ja maluję, maluję sama. To znaczy te, które widzicie na filmach, to są obrazy namalowane przeze mnie wszystkie. One się różnią oczywiście, dlatego że, yy, a to taka ciekawostka, yy, mój profesor mówił tak na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Wiesz, yy, przede wszystkim trzeba mieć dobre rzemiosło, bo jeżeli będziesz mieć dobre rzemiosło, to będziesz móc, będziesz mogła namalować wszystko. Czyli tak, jeżeli ktoś Cię poprosi o jakiś obraz, będziesz mogła malować, powiedzmy, komercyjnie po to, żeby mieć pieniądze, żeby malować to, co chcesz, czyli to, co Ci w duszy gra, to, jakie masz zapatrywania, zamiary, wizje, idee i tak dalej. Dlatego ja uważam, że rzemiosło jest podstawą w każdej, w każdej dziedzinie, nie tylko w malarstwie. W każdej dziedzinie podstawą jest dobre rzemiosło. I nie rozumiem właśnie młodych ludzi, którzy, ja nie mówię, nie generalizuję, że wszyscy, ale bardzo dużo ja się spotkałam z takimi osobami, które po pierwszym roku studiów, jak trzeba wybrać pracownię, to idą do profesora tam, do pracowni, gdzie jest abstrakcja. Abstrakcja, proszę Państwa, to jest naprawdę <laughs> najwyższy poziom sztuki. To nie jest tak, że jak się, ach, co autor miał na myśli. Dobra abstrakcja, uważam, jeżeli jest dobrze namalowana, to każdy znajdzie odpowiedź. Każdy, patrząc na obraz, znajdzie coś swojego, coś dla siebie, jakąś właśnie odpowiedź. Natomiast to nie jest prawdą, że jak się nie umie malować, to trzeba malować abstrakcję. Najpierw rzemiosło, trzeba naprawdę się przyłożyć, a no nie czarujmy się, młodzi ludzie są niecierpliwi, <laughs> chcą już malować, a godziny ślęczenia przy rysunku, mierzenia, mierzenia i jeszcze raz mierzenia i perspektywa i mierzenie, perspektywa i mierzenie, to jest nudne dla bardzo wielu osób. A jeżeli to potrafisz, no to praktycznie narysujesz wszystko. No z tym malowaniem już jest problem, bo jak to się mówi, rysować można nauczyć każdego, natomiast żeby malować, to faktycznie trzeba mieć taką, takie wyczucie w kolorze. I to też nie jest moje zdanie, tylko profesorów z Akademii, i z Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie i z Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, bo ja zaczynałam w Katowicach studia, a skończyłam w Krakowie. Tak, i jeszcze teraz jedna rzecz. A może to już dużo, bo piętnaście minut gadam, to już dużo. Aha, i tak, nie będę tutaj długo, jak wiecie, na y, kolejne pytania odpowiem w kolejnym vlogu y, za jakiś czas. Natomiast tak, nie będę tutaj długo, ale mm, kilka dni tylko, ale przywiozłam sobie właśnie ten zielony y, sweter, to znaczy włóczkę przywiozłam. Ten tył, który zrobiłam, y, skończyłam w Pszczynie. I pomyślałam sobie, że to jest akurat dobry moment, żeby, żeby zacząć przody. Także będę, wzięłam sobie moteczki, wzięłam sobie druty i tutaj zacznę, zacznę sobie robić przody. Z tego, powtarzam się, no ale dla tych, którzy może, może nie byli wcześniej i nie widzieli, to, to taki sweterek. On jest tutaj faktycznie taki gdzieś do pasa. No to może będzie dobry akurat. Ja robię ten najmniejszy rozmiar. Ja przepraszam, łyknę sobie herbaty, bo dzisiaj byłam... Taki, taki kubeczek mam fajny. To jest metalowy kubek, taki wiecie, a la P R L-owski.
W Sopocie jest fatalna woda, zobaczcie, nie dodałam sobie cytryny i po prostu tu jest tak twarda woda. Jak dodam cytrynę, to nie ma oczywiście tego, tego nalotu. Jeszcze, jeszcze łyczkę sobie zrobię. Nie lubię pić na wizji, ale ta podróż mnie wysuszyła, muszę wam <laughs> powiedzieć naprawdę. A jeszcze wcześniej byłam u stomatologa, dlatego tak późno myślałam, że mi się tutaj uda jeszcze za dnia coś nakręcić, ale byłam, tą wizytę miałam o dwunastej. No i tak, oczywiście dalej mam ten aparat, o tym aparacie to Wam jeszcze opowiem, ale już e, ładne <laughs> ząbki proste, ale muszę jednak chodzić jeszcze w tym aparacie, żeby tam, no bo wiadomo, że ząbki mają również tak zwaną pamięć mięśniową, czyli jeżeli się tego nie utrzyma w ryzach, to one mogą wrócić, na pewno wrócą do, do swojego pierwotnego miejsca. Dlatego trzeba bardzo dbać o to już. No a wiecie, no jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B. No i tak, yy, będę Wam zdawać relacje, jutro pojadę do Wejherowa, no to może, może coś Wam też nagram z innego kawałka tutaj, yy, tej części Polski. No, no i tyle, no, no jestem tu na chwilkę, miałam zostać, ale nie zostaję, dlatego że tak jak Wam wspominałam, <coughs> przepraszam, dzieci stwierdziły, że chcą Wigilię właśnie domowo w Pszczynie, chcą po prostu, żebyśmy się wszyscy spotkali i no i w sumie ja się też już zaczynam, to znaczy cały czas się cieszę, no bo wiadomo, że ja tęsknię za tymi moimi dziećmi i wiecie, no ja mam dwóch synów, ale teraz <laughs> jeszcze mam dwie córki. No one są takie okej, także naprawdę będzie fajnie, będzie bardzo fajnie, tak jak wspominałam, już wszystko jest podzielone, co kto robi, także, także myślę, że to wszystko jakoś będzie, będzie ok. A ja tutaj przyjadę dopiero po pierwszym stycznia, tak na dłużej. No i już tak zostanę no, na, na, na dłużej, także będzie, będą te vlogi takie już z nad samego morza dopiero w przyszłym roku. No, ale to też dobrze, bo to mi da czas na, na różne rzeczy, które jeszcze muszę w domu pokończyć tam w Pszczynie, a tutaj już sobie przyjadę i już będę po prostu bez takiego obciążenia, że jeszcze tam coś muszę zrobić, muszę coś dokończyć, muszę coś tam. Także może coś jeszcze mi się uda ulepić w glinie, bo tak sobie planowałam, że, że będę lepić w glinie i moja synowa wymyśliła coś takiego, ta starsza synowa wymyśliła taką tradycję, że y, pytała na Instagramie, kto jakie ma tradycje, no i różne były tam te tradycje.
A ja sobie wymyśliłam jedną tradycję, którą chcę zapoczątkować, bo można też tradycje stare, ale można też przecież coś nowego y, zrobić. I ja wymyśliłam jedną rzecz taką, która będzie, tak bym chciała, żeby była naszą tradycją rodzinną. Ale o tym Wam opowiem, tak zostawię taką, taką nutkę niepewności, bo to już jest, to już, że tak powiem, jest klepnięte, to znaczy ja już postanowiłam, a wiecie, no, jak ja już coś postanowię, to koniec, to <laughs> choćby nie wiem co, to no ja dotrzymuję słowa. No, tak jak z tym farbowaniem, wiecie, nie, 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 a za chwilę tu malunki, malunki i sama się dziwię, bo przecież ja lubię malować, to czemu nie lubię malować tych moich włosów? Przecież to też malowanie, <laughs> no, ale to zupełnie inne malowanie, tak, to prawda. No, no to tak, widzicie, o, już wyjęłam sobie tą choineczkę, którą Wam pokazywałam, że kupiłam w T K Maxx, w T K Maxie, ale jeszcze nie wzięłam sobie tych lampek z domu, ze studzi-, z, z Pszczyny. Ale przywiozę sobie, taka choinka będzie mi zdobiła tutaj, o tu, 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 będzie zdobiła mi cały rok tutaj ten kącik. Tak. No dobrze, no to tyle. Ja Was zapraszam na tak zwany mindful, mindfulness, czyli chwilę uważności z naszym pięknym bałtyckim nocnym morzem. I do zobaczenia jutro. Pa, pa!